Fresh kindling. Why, you can't cook dinner without a fire, can you, sir?
Na pewno potrzebuje pan drewna do kominka. Halo, proszę pana.
Oh, I know, fella.
Dobrze wiem, kolego.
I'm hungry, too.
Też jestem głodny.
Cones! <laughs> All time, sir.
Śnieżne rożki, pyszne śniegowe rożki.
We got plenty
Hiya, Goof.
Jak idzie
and toys.
How's the business?
interes?
Gosh, Mickey, if I don't get a customer soon, I'm gonna have to eat 'em myself.
Gorzej być nie może. Nieprędko pojawi się następny klient.
Aw, don't feel bad, guys.
Chyba będę musiał zjeść to sam.
Come on, fellas. Secret handshake.
O, nie wpadajcie w zły nastrój. Dalej, koledzy. Nasz sekretny uścisk dłoni.
Bring it up.
Why, one of these days we'll be eating just like the king, with lots of turkey and ham and potatoes and corn,
Nadejdzie jeszcze dzień, gdy będziemy jeść po królewsku. Pieczony indyk i szynka, kartofelki, kukurydza.
Oh, yeah, and ice cream and cookies and pie.
O tak, i lody. Ciastka.
fruit tarts and cobblers piled this high.
I drożdżowe placki.
Oh, give me a sausage egg to make my belly big.
I tort owocowy, o taki duży. Wielki kosz owoców sięgnie do mych oczu.
I'm just a little guy. Give me a pizza pie.
I'd have a happy place next to the fireplace
Już przed sobą widzę smakowitą pizzę. Ogień się rozpali, będziemy się grzali,
I'd like a hat to wear.
and thermal underwear.
a ja się otulę w ciepły podkoszulek.
It would be appealing.
I'll have the royal bathing, doing
Trzeba tylko chcieć, by dobry nastrój mieć
Doing
everything.
i bez uczenia ról czuć się tak jak król.
everything like a king.
Jak król, jak król,
Like a king.
King.
tak pożyć jak sam król.
Just a little bit like, just a little bit like, just a little bit, little bit, little bit like.
I would love to live just like a king.
Captain Pete, Captain Pete, Captain Pete, Captain Pete, Captain Pete! He never met a man he didn't cheat, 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 cheat! He's the vilest you'd ever like to meet.
Pluto, no! Pluto! Pluto, no!
Cat, super bad, Captain Pete!
No! No! Pluto! Pluto!
Oh, goes there, and what do you want?
Nie ma dla ciebie jałmużny, żebraku.
I just want to get my dog back.
Chciałem tylko zabrać psa.
He ran in before I could catch
Przed chwilą wbiegł do środka.
Majesty.